Witam wszystkich, tutaj Makaveli, a to jest The Elder Scrolls Skyrim. Grę już prawie przeszedłem, już prawie całą linię fabularną. Ale teraz zajmiemy się jedną z misji pobocznych, które są naprawdę rozbudowane i bardzo ciekawe. Nawet niektóre lepsze od linii fabularnej. Także mamy taką misję. Dziennik. O, tu wszystko pisze. To sobie przeczytajcie. Także chodzi o to, że idziemy ubić Movartha. Jakiegoś tam władca wampirów. Że będzie ciekawie. Idziemy do środka. No, tu pajączki nie stanowią problemu. Spadajcie. No tak, Uthgerd. To jest moja towarzyszka od początku. Wymiata. Nie, dobra. Spokojnie, co my tu mamy?
Przygotuj się. Przed nami.
Czy poczęstujemy może kogoś z łuku?
Kłopoty.
Się uda? Ktoś tam siedzi.
Ups! Nie trafiłem. Pięknie, chłopak. O kurwa. Nawet na slow motion.
Czas zakończyć tę zabawę.
Co ty mówisz? To chyba ty. Bye bye. Ktoś jeszcze? Wampirzy sługa. Nie no, dawaj kasę. Idziemy dalej.
Cóż, wygląda na to, że wciąż masz jeszcze trochę złota w kieszeni, prawda, przyjacielu? Tak. Jest tam kto?
Dobra. Po skradaniu. <clears throat> Pomogę ci. Pisze suka. Tutaj mogę się nim pożywić. I odnowić sobie życie. <laughs> Ale ta umiejętność zdobywa się w innej misji się zdobywa. Ale to mniejszy szczegół. Dobra, idziemy dalej. O, co my tu mamy? Zbiorowisko ciał, dobra. No, niezła uczta. No nie będzie krótka misja. Ten mnie nie widzi jeszcze. <clears throat> Żeby można go pociągnąć. No, jest Mowart. O kurwa. Jakąś magią będzie walił. Nie lubię magii, bo mnie walą.
O. Trzeba uważać. Kurwa, chyba mnie spowolnił, ty. I to jak? No jasne. O to chuj. Oj, Utgard, uważaj. Dobra. Jebniemy go z miecza. Szybkiego. Trzeba podejść.
Jeszcze będziesz mnie prosić o rychłą śmierć!
A ty? Chyba ty. Ups. Dobra. Powalony. Wampirza zbroja, wampirze pył. Dobrze, misja wykonana. Ale sobie jeszcze zobaczymy, co tu w tej jaskini możemy znaleźć.
Jest tam kto?
Nie, nikogo nie ma. Niespodzianka.
Jesteś niczym. Nie!
Kroczący we mgle. Złoto. Szyjnik. Prawdziwa. Zobaczymy, co to jest za księga. Ty, mistrzu, spokojnie.
No i na razie. Jakiś śmieszek. No nie interesuje. Księga Teatr. Ale czy mamy tu jeszcze coś? No nie, wyszliśmy drugą stroną. To już na pewno nie. Dobra, to wychodzimy stąd i kończymy zadanie, nie? Mamy sobie mapkę. Dobra, wychodzimy, wychodzimy stąd. A.
Matka.
No i zniknęła. Chciał nam coś powiedzieć. Dobra. Duch Helgi. Była i się zmyła. Ale mi pomogliście, chłopaki, w ogóle się nie wjebali do jaskini. Ej, ty, mistrzu.
Mortal był kiedyś spokojnym miejscem. Z drugiej strony cały świat miał kiedyś
Nie przejmuj się mrokiem, nie ma się czego bać.
Niech
więcej sensu.
Stary Lurbuk poprawi ci nastrój.
bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
O, wspaniale, naprawdę.
Tylko go posłuchaj.
No to po misji. Dobra. Jeśli chodzi o mój ekwipunek, Używam krasnoludzkiego łuku legendarny. Wielki miecz. No i szklany miecz. Z pancerzy. Maska Wukuna. Przekuta na legendarny. To są amulety, amulety. No i oczywiście smocza płytowa zbroja. Smocze płytowe rękawice. I skórzane buty udźwigu. A dlatego, że udźwig jest zwiększony o 30 punktów. Poziom mam, już zaraz wam pokażę. 38. Dobra, wrócimy do tego mortalu. Dobra. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Tutaj nie pada śnieżek.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom.
Naprawdę?
Co masz na swoją obronę?
<laughs> Nic. Dobra, weźmy niby do więzienia.
Mądra decyzja. Chwali ci się.
Aha, bo wtedy jak wyszłem do... Dobra, odsiedzę swój wyrok śmieszny.
Podobno wystarczy, że wampir cię draśnie, a zamienisz się w taką samą bestię. Oby to nie była prawda.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
Co jeszcze jakiś kurier?
Zobaczmy. To chyba na tyle. Muszę iść.
Dobra, spadać.
Teraz pamiętam.
Mam jeszcze użyty mod na grafikę, ale jedynie tylko polepszającą ją.
Od niedawna należysz do towarzyszy. I co robisz?
Jak widzicie, kolory są bardziej żywe.
Podajesz im miód?
Zaraz się gdzieś w jakieś zakątki zieleni, bo Skyrim jest taki ogólnie szarawy w ogóle, ale teraz ładnie naprawdę wygląda. Tekstury, na przykład więcej trawy, lepsze drzewa. Fajnie to wygląda.
O co chodzi?
No i tekstury na przykład broni.
Smoki?
Zobaczcie, jak wygląda teraz szklany miecz, przezroczysty. Fajny efekt.
Robi się nerwowo.
Powinno wyglądać na nowe pancerze, czy tam jakieś bronie, nie wiadomo jakie, bo to nie ma sensu.
Winiętą bronią. Mężczyzna podchodzi do strażnika zaciąg... Witaj, towarzyszu.
Można najlepiej sobie Skyrim poprawić jak najbardziej się da. I się cieszyć grą.
Dobra, co ma do powiedzenia? No, zobaczymy.
Nam przychodzi cieszyć się z twojego przejścia, przyjacielu.
Potrafisz wykonać zleconą robotę.
Nie żyje.
Na ośmiu. Nie przypuszczałam, że ci się uda. Może wreszcie zdołamy o tym wszystkim zapomnieć.
No nie powiem.
Weź to na dowód naszej wdzięczności.
1000. Mogę coś jeszcze zrobić dla ciebie.
Na moim dworze jest miejsce dla nowego Tana. To głównie tytuł honorowy, ale wiąże się z nim kilka przywilejów, z których możesz zrobić użytek. Mogę go jednak nadać tylko komuś znanemu w moich włościach. Pomóż mojemu ludowi, a uczynię cię swoim tanem.
No ja.
Powodzenia.
Zajmę miejsce, w którym przebywa Solus. Dał mi się pod swoim życiem.
Tak więc zgodnie z mym prawem Jarla nadaję ci tytuł Tana Hjalmarch.
No.
Gratuluję. Wręczam ci tę broń z mojej zbrojowni, która odtąd stanowić będzie symbol twojego urzędu. Powiadomię też straż o twoim nowym tytule. Nie chcielibyśmy przecież, żeby brali cię za kogoś z pospólstwa. Mhm.
Niemożliwe.
Ciepło Kamieniogórza to miła odmiana w tej zimnej, ponurej krainie.
O Jezu, kobieto, co mi to dałaś za złom? To wypierdolimy, to wypierdolimy. 408, czekaj, co ona mi dała? Kurwa, chuj z tym jakieś Majcherem. Orange. No rewelacji nie ma. Dobra, ma, zostaw sobie to.
Ników nam nie brakuje, więc mam nadzieję, że nie szukasz pracy.
Nara.
Czego magowie? Znajdziesz się w opałach, jeśli zaczniesz grzebać tu w zamkach.
Nie, nic.
O Jezu, no.
Przykro mi.
Musiałem się włamać. Nie mam wyboru. Dobra. Przeniesie się w jakieś malownicze miejsce. A, jeszcze też oczywiście mapa jest bardziej dokładniejsza, widać drogi. O, do Białej Wiani. Zobaczycie mój skromny domek. Totalny burdel.
No, pełno kryształów, jakieś rdzenie energetyczne Centuriona, tu jakaś maska Flaviusa. Co my tu mamy? Skóra smoków, smoczy. Pełno łusek tu leży w ogóle, pełny burdel, wszystko zawalone. O! Tego nie mogę podnieść, nie wiem czemu. Tak samo. Tu jest totalny chaos. Tu jakieś płytowa zbroja to przynajmniej jakieś legendarne. I pełno tutaj smoczych kości, wiadomo. Pełno tego wszystkiego. Totalny burdel. Chyba trzeba będzie powiększyć sobie dom o wiele. Tu mamy Lidię.
Chwała ci, Tanie.
Tutaj pełno książek. Chciał mi się wziąć. O. Tutaj może być. Tam mamy smoka. Ale to może innym razem. Ja dziękuję za obejrzenie. Na pewno jeszcze będę nagrywał odcinki Skyrim. Ja się z wami żegnam, tu był Makaweli, a to był The Elder Scrolls Skyrim. Cześć.
Dovahkiin, Naloxin Rosvarin, Wodain Vokul, Maferakastvar, Arfinor Palgan, Fudnos Honsin Rosan, Dovahkiin, Fahim, Kogan Mundra.